Ewangelia Jana, Rozdział 14, wersety od 1 do 14. Niech się nie niepokoi wasze serce, wierzcie w Boga, wierzcie także we mnie. W domu mojego Ojca jest wiele mieszkań. Jeśli tak by nie było, to bym wam powiedział, bo idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, to przyjdę ponownie i przyjmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. A dokąd ja idę, drogę znacie. Powiedział do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jakże możemy znać drogę? Jezus mu rzekł: Ja jestem drogą i rzeczywistością, i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie znali, znalibyście i mojego Ojca. I odtąd go znacie i widzieliście go. Powiedział do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca i to nam wystarczy. Jezus mu rzekł: Tyle czasu jestem z wami, a nie znasz mnie, Filipie? Ten, kto widział mnie, widział Ojca. Jak to jest, że mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słowa, które wam mówię, nie mówię sam od siebie, ale Ojciec, który trwa we mnie, dokonuje swoich dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeśli zaś nie, to wierzcie ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę mówię wam, ten, kto wierzy we mnie, on także będzie dokonywał dzieł, których ja dokonuję, i większych niż te będzie dokonywał, ponieważ ja idę do Ojca. I o cokolwiek byście poprosili w moim imieniu, uczynię to, aby Ojciec został otoczony chwałą w Synu. Jeśli poprosicie mnie o coś w moim imieniu, ja to uczynię.
Rozdział 14 Ewangelii Jana mówi o ukrzyżowanym Jezusie i zmartwychwstałym Chrystusie, który idzie przygotować drogę, aby wnieść człowieka w Boga. I jako duch przychodzi, aby trwać i żyć w wierzących ze względu na budowę Bożego Domu. Werset na dziś wraz z komentarzem. Werset 6. Jezus mu rzekł: Ja jestem drogą i rzeczywistością i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Komentarz do wersetu 6. Drogą, którą człowiek wchodzi w Boga, jest sam Pan. Skoro drogą tą jest żywa osoba, to miejscem, do którego Pan przyprowadza człowieka, również musi być osoba, sam Bóg Ojciec. Sam Pan jest żywą drogą, którą człowiek zostaje wprowadzony w Boga Ojca, żywe miejsce. Droga wymaga rzeczywistości, a rzeczywistość życia. Sam Pan jest dla nas życiem. Życie to przynosi nam rzeczywistość, a rzeczywistość staje się drogą, którą wchodzimy w radowanie się Bogiem.